Cześć! W dzisiejszym krótkim materiale pokażę Wam, jak zaktualizować system DSM na serwerze Synology. Po zalogowaniu się do naszego serwera będziemy widzieć taką czerwoną kropkę, że system coś od nas chce. Klikając na panel sterowania widzimy, że jest dostępna informacja o aktualizacji i przywracaniu. W przypadku, gdy nie mamy tej kropki, możemy sprawdzić to ręcznie i tu widzimy, że informacja jest. Wchodzimy w aktualizację i aby zaktualizować system, klikamy pobierz. W tym czasie system pobierze potrzebne łatki. Po pobraniu system poinformuje nas, że aktualizacja została już pobrana i teraz możemy kliknąć aktualizuj. System poinformuje nas, że podczas aktualizacji zostaną zatrzymane nasze usługi na naszym serwerze. Potwierdzamy OK. Możemy przeczytać, co się zmieniło w naszej aktualizacji. Potwierdzamy, że rozumiemy i klikamy aktualizuj. System informuje nas, że cała aktualizacja może potrwać od 10 do 20 minut i żeby nie zamykać systemu przed jej zakończeniem. Klikamy OK i trwa aktualizacja, po której nasz serwer samoczynnie się uruchomi i będziemy mieli okno do logowania. Na tym aktualizacja zostanie zakończona. Ja nie będę już tutaj przedłużał. To wszystko praktycznie potrwa automatycznie. Jeżeli ten krótki materiał Ci się podobał, to kliknij łapkę w górę. Jeśli masz pytania lub chcesz się podzielić jakąś informacją, napisz do mnie w komentarzu. Jeżeli chcesz mieć dostęp do najnowszych filmów na moim kanale, zasubskrybuj mój kanał. A tymczasem ja Was żegnam. Do usłyszenia. Cześć.